Yo, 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 witam Was serdecznie, najnudniejszy Janusz Medżik. Słuchajcie, dzisiaj w tym bardzo nudnym odcineczku będzie na temat dwóch obiektywów, które miałem okazję testować przez ostatnie kilka dni. Są to obiektywy Zeiss Batis 25 mm i 40 mm f2, a Wy oglądacie najnudniejszy vlog. Oczywiście ten vlog będzie mało vlogowy, to jest tylko nazwa serii. Natomiast opowiem Wam trochę, dlaczego zainteresowałem się tymi obiektywami. Otóż ci, którzy mnie znają, jestem fotografem ślubnym, fotografuję głównie obiektywami 35 i 55. To są moje dwa podstawowe obiektywy. Najczęściej w zasadzie przez 90% zlecenia mam je na sobie. Z jednej strony mam 35, z drugiej strony mam 55. Natomiast w tym roku chciałem trochę pobudzić się do innego spojrzenia, kreatywności, zmienić trochę coś w moim workflow obiektywowym i pomyślałem, lubię pracować blisko z parą, może obie te ogniskowe przesunę na trochę szersze ogniskowe i zacznę fotografować zamiast 35-55 zestawem 25-40. Ogólnie Zeiss jest to firma, której jestem fanem, wielkim fanem tej firmy. Wszystkie obiektywy, które do tej pory w moim życiu miałem Zeissowe, rozwalały system pod każdym względem. Kiedyś jeszcze jak fotografowałem Canonem, miałem Zeissa Planara, który miał niesamowity obrazek. Po prostu miał najpiękniejsze rozmycie tła, jakie kiedykolwiek widziałem w którymkolwiek obiektywu, więc jeżeli ktokolwiek z Was jeszcze fotografuje w systemie Canon lub Nikon,
Smile, Doc.
może się w taki obiektyw zaopatrzyć. Zeiss Planar 50 f1.4 manualna, coś pięknego. Później już w systemie Sony, moim pierwszym aparatem Sony było A7S, wersja pierwsza do filmowania i nabyłem go z obiektywem Zeiss Loxia 35 mm i to był obiektyw, który miał najpiękniejszą z kolei flarę, jaką kiedykolwiek widziałem. To jest taka piękna, cyrkularna, okrąglutka flara z takim krzyżykiem na środku. No coś niesamowitego. Nie widziałem, żeby żaden inny obiektyw w ten sposób funkcjonował. Tamtego obiektywu też się pozbyłem, był to obiektyw manualny, nie do końca był tym, czego poszukiwałem w kwestii przynajmniej tej ogniskowej 35. 35, jako że to jest podstawowa ogniskowa, chcę, żeby to był obiektyw z autofokusem. No i tutaj Zeiss wychodzi ogólnie naprzeciw użytkownikom Sony, ponieważ są dwie serie, aż dwie serie obiektywów Zeissa przeznaczone do systemu Sony E, które są z autofokusem. Jedna jest przeznaczona do pełnoklatkowych aparatów, jest to właśnie Zeiss Batis. Jest też seria Zeiss Touit, nie wiem jak to się mówi. Jest to seria do aparatów z matrycą APS-C, do Sony lub do Fuji. No jest też trzecia ta seria Loxia do obiektywów z mocowaniem Sony E, która jest serią manualną, bardziej pod kątem filmowania. Tam ma możliwość tego dekliku, czyli płynnej zmiany wartości przysłony. Co mamy do wyboru w serii Zeiss Batis? Mamy cztery obiektywy: 18, 25, 40, 85, 135, 5, aż 5 obiektywów z serii Zeiss Batis do pełnoklatkowych aparatów Sony E. Czym charakteryzują się te obiektywy? Obiektywy charakteryzują się niesamowicie <laughs> piękną konstrukcją. Jest to metalowa konstrukcja. Jest to metalowa konstrukcja. Bardzo innowacyjny sposób wyświetlania dystansu ostrzenia, ponieważ mamy tutaj wyświetlacz OLED. Proszę zobaczcie sobie. Tu na górze jest wyświetlacz OLEDowy, tak? No i mamy ten jeden pierścień, który służy nam do ostrzenia. Są to obiektywy uszczelniane. Mamy tutaj taką piękną uszczelkę w kolorze niebieskim, więc są to w pełni uszczelniane obiektywy. Te dwa, które ja mam ze sobie, czyli 25 i 40, są to distagony o świetle f2. Fotografowałem nimi przez jakieś 4 dni i co mam do powiedzenia? 40. 40 jest bardzo ciekawą ogniskową, ponieważ nie jest to 35 i nie jest to 50, jest to coś pomiędzy i trochę niestety dla mnie to coś pomiędzy akurat w moim workflow totalnie się nie sprawdziło. To znaczy nie ma takiego charakteru, jaki mają charakter obiektywy ogniskowej 50 i nie ma tego lekkiego, szerokiego kąta, który jest znany z 35, więc niestety dla mnie ten obiektyw nie zastąpi mi niczego i ze smutkiem, ponieważ naprawdę liczyłem, że się pokocham z tymi obiektywami i wylądują one ostatecznie w mojej torbie. Ze smutkiem nie skorzystam. Natomiast co fajnego jest w tym obiektywie? Mamy tu przełącznik odległości ostrości, więc 40 ostrzy już od 24 cm, czyli naprawdę możemy znaleźć się blisko celu, żeby wyostrzyć to, co potrzebujemy. Co bym powiedział o tej 40? Trochę zabrakło jej takiego charakteru batisowego. Dlaczego mówię o charakterze batisowym? Bo zauważyłem, że ta seria, czyli 25, widziałem też zdjęcia z 85, ma coś takiego w sobie. Ma taki specyficzny, bardzo fajny obrazek, ciekawą flarę, ładne rozmycie. 40 troszeczkę tego brakuje, natomiast myślę, że dla pewnych osób może się sprawdzić w ich workflow. Mi po prostu gdzieś tam zabrakło tej szerokości znanej z 35, więc nie zastąpi 35 i zabrakło do końca tego obrazka z 50, takie coś pomiędzy. Natomiast 25.
25 to jest obiektyw, w którym można się naprawdę zakochać. Co jest fajnego w 25? Ja korzystam najczęściej z ogniskowej 35 mm i 24 mm to dla mnie jest obiektyw, którego wykorzystuję do bardzo specyficznych celów, czyli fotografowania na parkiecie. 24 zawsze była dla mnie za szeroka, żeby zrobić żeby funkcjonowała jako taki codzienny obiektyw. Natomiast ta 25, ten 1 mm różnicy sprawia, że to zniekształcenie jest trochę mniejsze, ta kompresja trochę też jest inna i jakby perspektywa i rozkład rzeczy w tle. Tak, robiliśmy kilka testowych zdjęć, gdzie porównaliśmy 25 z 24 i ta subtelna różnica jest czymś, co powoduje, że ten obiektyw, jak dla mnie, zdecydowanie mógłby funkcjonować jako taki obiektyw do codziennego użytku. Bardzo ciekawy obrazek, bardzo ciekawa flara, piękne rozmycia, więc ten obiektyw ma wszystko, co trzeba. Natomiast ten obiektyw w porównaniu z 24 Sony G Master wypada trochę blado, jeżeli chodzi o ostrość i o aberracje chromatyczne. 24 G Mastera to jest jeden z nowszych obiektywów wyprodukowanych przez Sony. Jest też dużo droższym obiektywem, więc jest to obiektyw, można powiedzieć, trochę wyższej półki niż Zeiss Batis. Natomiast porównanie 1 do 1 pokazuje nam, że ta ostrość, mimo że jest to przysłona f2, a porównujemy ją z przysłoną f1.4 na G Masterze, nie jest aż tak znakomita. Natomiast ostrość ostrością, aberracje chromatyczne aberracjami chromatycznymi, a obrazek, jakby ten wizualny aspekt <laughs> tego obiektywu, to jest zdecydowanie coś, co do mnie przemawia. Nie wiem jak wy, czy jesteście fotografami, którzy lubią mieć 100% wszystko super ostre, zero aberracji i idealne, okrągłe kulki bokeh. Jeżeli tak, ta 25 może nie być dla was, może warto wtedy zastanowić się nad 24 G Mastera. Natomiast jeżeli wolicie trochę więcej duszy, trochę tej miękkości, która nie jest do końca, nie da się tak łatwo jej opisać, to zdecydowanie ta 25. Ja osobiście, to może wydać się dziwne, najchętniej miałbym w torbie obydwa te obiektywy. 24 G Master, który służyłby mi właśnie do tego, do czego mi służy w tym momencie 24, czyli strzały na parkiecie, super ostre zdjęcia od rogu do rogu, super sprawny autofokus, wszystko niesamowicie szybkie, versus Batis, który by mi służył do fotografowania w reportażu, gdzie 24 wydaje mi się za ostra, za szeroka i zbyt doskonała. Natomiast ta 25 nadaje taki trochę smaczek i faktycznie gdzieś mogłaby moim zdaniem zastępować w wielu momentach 35 stosowaną na co dzień w reportażu. I jeszcze ogólnie o tej serii, czyli o tych dwóch obiektywach, co mogę powiedzieć? Nie miałem... O, czekajcie, odsunę.
Ogólnie jeszcze o tych dwóch obiektywach mogę powiedzieć to, że oba ostrzą znakomicie. Czyli autofokus działa wyśmienicie, pierścień działa wyśmienicie, wyświetlacz OLED, ja jestem zdecydowanie na tak, jestem fanem tego typu technologii. Nigdy nie korzystałem, nigdy nie korzystam z tych cyferek na tych wszystkich nowych obiektywach, gdzie jest pokazana ta odległość ostrzenia. Natomiast tu kilka razy mi się zdarzyło już z tego korzystać, na przykład zwłaszcza w 25, gdzie możemy w łatwy sposób zobaczyć, w którym momencie, na której przysłonie, w jakiej odległości wchodzimy w tą odległość hiperfokalną, gdzie wszystko mamy ostre od miejsca ostrzenia do nieskończoności. I to doskonale widać na tym wyświetlaczu, więc nawet praca w manual fokusie z tym obiektywem miodzio. Konstrukcyjnie są piękne, chce się je dotykać, chce się je mieć w rękach. Ta 40 jest zdecydowanie mniejsza niż 35, jest zdecydowanie lżejsza. Jeżeli chodzi o 25 versus 24, też jest mniejsza i lżejsza, mimo że 24 G Master jest obiektywem leciutkim. Co mogę powiedzieć? Koniecznie sprawdźcie, ponieważ to, co mi się nie sprawdza, niekoniecznie nie sprawdzi się Wam. Niuanse dotyczące ogniskowych, uważam, że to jest bardzo osobista rzecz, czy komuś pasuje dana ogniskowa, czy komuś nie pasuje dana ogniskowa. Jeżeli lubicie być blisko, jeżeli lubicie fotografować blisko pary, zdecydowanie 25 i 40 jest to zestaw warty rozważenia, a dusza Zeissa może przypadnie Wam do gustu, zwłaszcza w przypadku 25. Chętnie przetestowałbym też inne obiektywy. Wielkie podziękowania dla firmy Focus Nordic, czyli dystrybutora marki Zeiss w Polsce, za wypożyczenie tych obiektywów. I tym optymistycznym akcentem zakończymy. Zobaczcie sobie zdjęcia testowe na naszym nudnym blogu, opis w komentarzu. Jeżeli podoba Wam się ta treść, łapka w górę, buziaczki. Tymczasem borem lasem.